Siemaneczko, ja jestem Agentix, dzisiaj będę grać w Bedwarsy na dwójkach, a dziś tu ze mną jest Uxy i tak, i będziemy sobie wygrywali gierę i mam nadzieję, że nam to się uda zrobić po prostu najlepiej jak umiemy, ale może być ciężko, ponieważ jest tutaj bardzo dużo prograczy, z którymi będzie naprawdę ciężka rozgrywka, żeby chociaż im łóżko zniżyć, a co dopiero ich powybijać, więc no nie byłbym nawet pewien, czy uda nam się wygrać. Ale w tym momencie my lecimy do naszych przeciwników, którymi są tutaj niebiescy i spróbujemy ich jakoś zniszczyć oczywiście, no tak. Dobra, mi się klocki już skończyły, może tutaj gościu pewnie teraz zacznie budować. Okej, nice, daj mi klocuszki. Tylko dwa, ale zawsze coś tam. Ja spuszczę TNT, nie wiem czy on też. Okej, dobra, ja już mojego nie będę marnował. I tak polecę na ziomka. Pyk, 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 pyk i lecę na kolejnego eluwa. Dobra, zniszczeni oboje. A tutaj on czeka przed generatorem, pewnie żeby go podzielić, więc całkiem spoczko tu się składa. Bo tak szybko zniszczyliśmy już pierwszy team, a tutaj serio nie ma samych nubków. Tu są ogarnięci gracze w zasadzie, więc no nie mówię, że oni byli słabi jakoś. Dobra, wbijam do nas i w ogóle, jeżeli podobają się wam takie akcje lub chcecie więcej takich filmików, zostawcie taki czerwony przycisk jak te klocuszki, o te, o tutaj takie a tam na dole i zaznaczcie dzwoneczek, no zaznaczcie, a wtedy będziecie mieli powiadomionka, co jest całkiem spoko opcją. Dobra, ja tu się nagadałem i mogę już sobie lecieć dalej. Chyba do szarych nie ma co iść. Oni nie są jacyś dobrzy. Wiem, że zieloni i do tego żółci też ogarniają bardzo dobrze gierkę. A w sumie szarzy tak nie najgorzej, ale nie mam ochoty, więc albo zaatakuję sobie tutaj zielonych, albo żółtych. Nie wiem, kogo pierw by wypadało zaatakować, ale chyba jednak żółtych. Oni tam wyglądają bardziej ogarnięcie. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Tutaj sobie jakiś most na szybkości stawiam z klocuszków i wbijam na ten środek. To, no, tak się to robi właśnie tutaj. Łe. I lecę już na żółtych. Mam nadzieję, że oni jakoś zbytnio ogarną tego, co ja mam zamiar tutaj wyczynić, bo inaczej byłoby słabo, gdyby oni mieli tutaj mnie wyjaśnić, zanim ja im wbiję na bazę. Dobra. Tu muszę jakoś troszkę przypilować jakoś, bo inaczej byłoby słabo, gdybym ich nie zniszczył, serio. Chciałbym tak na pierwszym wbiciu ich rozwalić, to byłoby kozackie, patrzcie. Pyk, nie macie łóżka, eluwa. Może jednego nawet uda mi się zabić. Aj, szkoda, było bardzo blisko. Mam nadzieję, że za następnym razem się uda. Okej, tutaj Uxi, z którym dziś gram, tutaj obuduję nam łóżeczko, ładnie mamy obsydian, więc spoczko. Okej, okej. Jeszcze poczekam chwilę na pełny 32 klocki. 32 to jest troszkę więcej niż 16. No i to jest spoko już mieć 32, bo takie 16 to jest za mało na Bedwarsy.
To jest na jakieś Skywars to jest spoko jeszcze, ale tutaj to no, tu słabo. Okej. Dobra, teraz załatwiam sobie tutaj jakieś TNT, do tego może jabłuszko, jabłuszko byłoby spoko. I klocków w opór, tak, poleciało tutaj w opór tych klocuszków, to jest dla mnie spoczko. Został jeden żółty, który wydawał mi się, że będzie mega dobry, a oni naprawdę to tak szczerze, to oni po prostu zlamili jakąś gierkę. Więc no tutaj albo dobrze mi dzisiaj bardzo idzie, albo oni są słabi, mimo tego, że mają wysokie levele. To też jest możliwe, bo no level nie świadczy o skillu, bardziej o doświadczeniu, jakie się ma tutaj w Hypixelu. Okej. Teraz lecę na zielonych, czyli drugich, a takich najlepszych. Choć po obudowie łóżka nie mogę być do tego przekonany. Ale dobra, pyk, pyk, pyk. Tak może jakoś tutaj... Nie! Zabrakło mi klocków. Gdybym je miał, może udałoby mi się jakoś podbudować. Serio, ziomek, byłoby do tego blisko. Ale nie ma się co martwić i zaraz polecę tam po raz drugi. Chyba żebym załatwił sobie teraz kill off. I może do tego 2 TNT, bo 2 TNT to już jest taka liczba, że no mogę wbić i mieć pewność, że ich rozwalę. Z tego co też widzę, tutaj biały podbijam, a on nie ma łóżeczka, <laughs> no XD. I po co on leci, jak nie ma łóżka? No błagam cię, ziomek, co ty chcesz wyczyniać? Że ja cię tu rozwalę za sekundy, chyba że ktoś do nas poleciał, ale to byłoby akurat fajne, gdyby wbił. Na przykład byśmy teraz już łóżka nie mieli czy coś, bo gierka byłaby naprawdę równiejsza i ciekawsza, myślę, no. Bo tutaj grać tak, żeby sobie po prostu wygrać nic nie robiąc i wygrywać, wygrywać, no to jest nudno. A w każdym bądź razie ja teraz lecę do zielonych na wyrko i chciałbym to rozwalić. Wydawali mi się oni troszkę lepsi, jednak no nie biją się jakoś fantastycznie, mimo tego, że zadał mi też tyle HP. Ale tam mniejsza z tym, ja muszę im wbić na wyrko. Nie, gościu, ty nawet możesz tu sobie tak zabudować, ale to ci totalnie nic nie da. Serio, to mu nic w tym momencie nie da, bo ja tu chcę przyskilować. On w ogóle <laughs> TNT postawił, no czajcie gościa, TNT sobie postawił XD. Nie, nie, on mnie zrzucił tak po prostu, żeby umrzeć i zrzucić mnie tak, mniej z tym nie będę mieć problemu, elo, elo. No dobra, spoko koleś. Nie wiem, czy nie załatwić oby potek, bo to już naprawdę zaczyna robić irytujące, jak oni knokają. Ale dobra, ja zasuwam tutaj dalej. Pyk, pyk. Co ja mam z tym spadaniem ostatnio? Jakoś ostatnio jak gram na Bedwarsach, to po prostu mi nie idzie z budowaniem tak, żeby nie spać. Nawet jak dobrze buduję, to i tak coś się stanie, że spadnę i to jest najgorsze w tym wszystkim, ale tam Co ja będę się przejmował? No. Tutaj wypadałoby teraz polecieć na te diaksy, w szczególności, że już zielony na nie wbija. Wow. Co on tu chce zrobić w ogóle? Czego ty szukasz, panie? No chyba drogę pomyliłeś tutaj. Łej, gościu, weź tutaj drogę pomyliłeś, źle poszedłeś. Chciałeś się do bazy wrócić i tyle. On tu sobie tylko itemki w zasadzie odłożył, więc spoko dla mnie. Jak dla mnie to jest spoko. Nic nie zrobił, nie poszedł do bazy, nie wie, że mamy obsydian. I to jest niezłe. Dobra. Pisze, że white jest good, czyli to jest tutaj po prostu dobry gościu, ale zobaczymy, przekonamy się o tym. No, taki właśnie dobry, że go rozwaliłem bez żadnego problemu. I dostałem do tego 8 emsów, wow, 8 emsów, czajcie. Lol. Tak po prostu, żeby sobie dwa hity dać na ziomka i dostać tyle, lol. O nie, obsydian mamy, ale nie wiem, czy łóżko przetrwa takie coś. Mógłby, nie wiem, czy jak mógłby on bronić, to byłoby spoko, ale nie wiem, czy to się uda, bo tam już ziomki podleciały. Aha, kupię jeszcze pułapkę. No niestety łóżeczka nie mamy, ale ja się cieszę. Ja się cieszę, ja mam secik, ja mam wszystko, żeby tą gierkę tu ugrać całkiem nieźle. Więc to jest dla mnie na korzyść. Sam kontra pro gracza tutaj. Nie, no to będzie naprawdę ciężkie. Ale zobaczymy, zobaczymy. Pyk, pyk, pyk. Ja tu wbijam. Okej, oni nie są w bazie, dlatego jak będę mieć potkę, no raczej się zorientują, bo wątpię, żeby oni nie mieli żadnej, w ogóle żadnej pułapki. A gościu mówi, że ma firebola, boa, boś, co ty robisz, gościu? Gościu, wepal gumę tutaj sobie. Już pyk. Mam nadzieję, że nie uda mi się tutaj jakoś zdelać w głupi sposób. Nie, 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 nie. Ja tu umieram w tym momencie chyba. Chyba że ucieknę. To jest jedyna szansa na mnie. Nie, nie gadaj, ja zwiałem teraz z ziomką. Lol. Lol. Nie wiem w jaki sposób, ale udało mi się zwiać. Teraz tylko po prostu nie spaść i będzie spoko. Bo raczej wtedy mnie nic nie zniszczy, oprócz jakiegoś firebola. Nie, nawet się bałem przeskakiwać, bo naprawdę nie chcę tej gierki sfailować. A jest naprawdę już długa i no tak przegrać to byłoby słabo. Słabo byłoby w takim momencie już to tak ryzyko stracić, co zrobiliśmy. Ale zawsze troszkę ciekawiej jest bez tego łóżka grać, naprawdę tutaj jest spoczko, okej. Okay. Emeraldy jeszcze zebrałem, pyk, pyk. I mogę polecieć w sumie do mojej bazy, czemu nie?
Tym razem pójdę bardziej uzbrojony na gościów. Mi pisze też mój gość, że Yellow jest u Red, ale czy on ma jakieś szanse? Ma! Na pewno ma, więc ja tutaj zwiewam. On się stara mnie zaatakować po prostu w jakiś sposób, żeby od góry mnie wziąć, nie? To skubany. I czy on spadł? Czy on właśnie sam z siebie spadł? LOL. To było dziwne. Nie gadaj, że nie. To był najdziwniejszy fail, jaki zrobiłem na Bedwarsach. Gościu się dosłownie na mnie rzucił jak na jakieś mięso. Nie no. Ale w każdym bądź razie wam bardzo, bardzo serdecznie dziękuję za to, że dotrwaliście już do tego momentu. Oczywiście nie zapomnijcie kliknąć czerwonego przycisku subskrybuj, zostawić łapki w górę i zaznaczyć dzwoneczka. Yo!